Kolejny. Tu już jest, tu już jest od początku, jak widzicie. To jest pierwszym, e, pierwszy odcinek Little G... To jest G-Man. Ej, ten G-Man, on się też pojawia, słuchajcie. O kurka! Czyli wychodzi na to, że zaraz wam pokażę, bo to jest, patrzcie, oni tu pokazuje, że to jest e, G-Man. E, ciekawe, zobaczmy sobie dalej. Tutaj mamy Little G-Mana i Gordona tańczącego. Patrzcie, tu też G-Man i mamy Gina. Co ciekawe, to mnie bardzo ciekawe, tu mamy oczywiście Gordon Freeman, który jest, się kręci. No i to jest tu, słuchajcie. I wydaje się, że ta osoba, która tutaj je, to jest G-Man również. E, tu mamy nagiego gościa, tu są jakieś obrazy. Więc wydaje mi się, że ci ludzie tutaj, być może to są jacyś, wiecie, mocarni, oni się zamienili w Skibidi Toilet, zresztą siedzą, jedzą kupy i siedzą na toalecie. Więc oni się zamienią w Skibidi Toilets i być może to jest ci liderzy wszyscy i bossowie, którzy będą w przyszłości. G-Man as human, czyli tu jest G-Man, który wygląda jak ten człowiek. Jedzą kupy też. Zobaczcie sobie, bo tu też mamy tego gościa. Jego oczy dość dziwne. I tu ludzie się zamienili właśnie w toalety, więc to jest niestety... I tu mamy potem następny odcinek, jest dużo, słuchajcie, plakatów tego pierwszego, pierwszej toalety. Myślę, że to jest ich Bóg w sumie teraz. Tak mi się wydaje przynajmniej. No tutaj mamy też Freemana, który tańczy i Calhouna. Naprawdę bardzo dużo rzeczy jest takich, które możemy sobie zobaczyć. Tutaj jest chyba G-Man, który tańczy, patrzcie. Podobno, że to miał być Mario czy coś, ale to wygląda jak rzeczywiście G-Man. Więc być może ten G-Man ich obserwował już wcześniej. Tu mamy w ogóle tańczącego, kręcącego się Stickmana, co jest ciekawe. Tu mamy szkieleta potem, zobaczycie sobie w następnym. O, tu jest szkielet. Także jest bardzo dużo takich ciekawych rzeczy, które, które możemy zobaczyć. Tu mamy latającą znowu toaletę, ale są jeszcze inne rzeczy. Przewijmy sobie. Słuchajcie, i tu znowu jest baner tego <clears throat> pierwszej toalety. Wydaje mi się, że to jest po prostu ich Bóg taki. Pierwsza, pie, pierwszy z pierwszych, prawda? Tu będziemy mieli kota w Skibidi Toilet. E, naukowiec nam się pojawił, kot nam się jeszcze nie pojawił i ten gościu tutaj, jakiś inżynier, też się nie pojawił. Czy spawacz, można powiedzieć. Co ciekawe, w tym epizodzie również jest, patrzcie, nie było jeszcze wcześniej się, potem później już się nie pojawił właśnie ten latający toaleta z okularami, co jest dość ciekawe. Czy my tu będziemy mieli? Tak, jeszcze są inne sekrety. Tu mamy, patrzcie, ikonę z Half-Life'a. Half-Life dwa i icon, czyli ikonka z Half-Life dwa gry.
E, Potem jeszcze, ja nie będę o- o- oglądać wszystkiego, po prostu przejdziemy sobie do tych ciekawostek i sekretów, które są ukryte. Tu mamy gościa, popatrzcie na dole. Barney Calhoun, z tego co widzę, ale to jeszcze nie koniec. Tu mamy mini toaletę i co ciekawe, słuchajcie, jak sobie pójdziecie do shorta DaFuqBoom, w którym w jednym shorcie on podsumowuje dany sezon, to tu zamiast mini, tej mini toalety będzie mini cyber to, toaleta. Także to jest ciekawe, jakbyście sobie mogli zobaczyć. Mamy też, pojawia, pojawia się pierwsza kamera, kobieca kamera. To jest pierwsze w ogóle, jak się pojawia, wcześniej nie było. No i tu chyba już nie będzie nic takiego, mi się wydaje. Zresztą, o, tutaj coś będzie z tego co widzę. No tu jest ten, widzicie, T V, T V Man, czyli prawdopodobnie pojawią się nowe postacie. No i tutaj co widzieliśmy, tu jest latająca toaleta. No i to w sumie tyle, moi drodzy. Także jest bardzo dużo tutaj ciekawostek. Cześć, witajcie! Dzisiaj odkryjemy sobie nowe sekrety w trzydziestym dziewiątym odcinku Skibidi Toilet. Połączymy to w całe odcinki i będziecie mieli połączony odcinek z poprzednimi odcinkami. Zaczynamy od trzydziestego dziewiątego. E, I tutaj oczywiście kredyty należą się DaFuqBoom i Ultimax, który to przygotował. Na, na wstępie mamy nowy rodzaj toalety. Jak widzicie, jest ona wzmocniona, ulepszona, ma pancerz tutaj lekki taki, więc to jest lekka wersja, <laughs> widzę. Dodatkowo ma takie wyrzutnie, nie wiem jak to nazwać, dopalacze czy coś, które pozwalają jakby jej lewitować. Może nie unosić się na jakieś duże wysokości, chociaż nie jest to wykluczone, bo tego jeszcze nie widzieliśmy. Natomiast dzięki temu porusza się o wiele szybciej i z tego co widzimy, ta postać jest bardziej agresywna, więc e, zastanawiam się mniej więcej jak to mniej więcej. Mamy też nowy gadżet, który się pojawił, ta spłuczka. Wcześniej tego nie było. Jakby nie używały kamery zbytnio jakichś gadżetów. Teraz mamy on. Co ciekawe, te Skibidi Toilets wydaje się, że oni albo wyczuwają to, że ta postać jest bardzo mocna, albo oni znają tą postać, bo się wystraszyli od razu jak przyszła. Mamy w ogóle nową postać, pana T V Mana, który wcześniej już się pojawiał, był jako easter egg. Tu mamy, jak widzicie, gigantyczną toaletę, która została zniszczona. Z tego co widzę. No i ten gościu ma tutaj jakiś ekran, który powoduje, że one jakby są zamrożone czy sparaliżowane. Nie mogą nic zrobić i dzięki temu, jak widzicie, ten promień nie działa na pewno na kamerę. Więc dość ciekawe. Co ciekawe, pancerz ma ten, tak jak wspomniałem, i tu nawet ochronę na to, to trzeba pierwsze wyrwać, żeby do spłuczki się dostać. Czyli nowa metoda ochrony. I zobaczcie, no, ciekawie to wygląda.
Ta buźka, patrzcie. Czyli ten telewizor już może do nas pisać. Nie wiemy, czy używa liter i cyfr, natomiast emotikonki na pewno. Także słuchajcie, zapowiada się naprawdę mega kozacko. Zobaczymy, Ultimax tu coś nam przygotował. Jakie sekrety easter eggi? No zacznijmy od tego, że mamy latające radioaktywne toalety. To już widzieliśmy w poprzednim trzydziestym dziewiątym odcinku, ale tu się zaczynają pojawiać w większej ilości. Jest ich więcej, jak widzicie, mogą latać na dość duże wysokości. Dodatkowo tu u góry mamy toalety helikoptery. To akurat można zauważyć. No i mamy przede wszystkim nową postać. Jest to pięciogłowy T V Man, pięciotelewizorowy, nie wiem jak to nazwać, mutant po prostu. Więc jest tutaj, mamy też, słuchajcie, lens protection from T V Mans, to jest na kamery, na tą szyb-, taka szybka, to są lensy, jakby to można powiedzieć, czyli mamy taki dodatkowy obiektyw, który chroni przed tą falą, którą wystrzeliwuje telewizor. Co ciekawe, <laughs> te promienie są białe. Wcześniej były niebieskie. Popatrzcie, jak one działają zabójczo na, na, na te Skibidi Toilet. Co ciekawe, woofer nie ma tej, tej osłonki, czyli na głośniki, głośniki nie muszą mieć osłony. Więc to jest dość ciekawe. Słuchajcie, więc na razie nie było zbyt dużo sekretów, jeżeli chodzi o ten odcinek, ale zobaczymy, co się wydarzy w następnym. Cześć, dzisiaj dokonam analizy, sprawdzimy sobie wszystkie sekrety i easter eggi z odcinka czterdziestego pierwszego. Ultimax tu też przygotował parę rzeczy, dodam od siebie, zobaczymy, słuchajcie. Linki macie w opisie i przypiętym komentarzu. Już co, co mamy pierwsze? Mamy naszego T V Mana. Jak wiemy, to nie jest stricte główny bohater, bo tych T V Manów mamy co najmniej dwóch czy trzech pokazanych, więc to jest z innego miejsca prawdopodobnie, bo rzecz się dzieje gdzie indziej. I on, słuchajcie, mówi, słuchajcie, to jest na razie on, T V Mani są na top tierze, na najwyższym szczycie ewolucji na razie. E, ponieważ, słuchajcie, kameraman nie zdarzyło się przynajmniej na razie, żeby mówił, speaker również, Skibidi Toilet powtarza sobie jakieś różne słowa, a ten tutaj wypowiada już jakieś zdanie. Słyszeliście? Było napisane, znaczy on powiedział chyba, żeby włożyć, tak, na tą maskę na, na ten, na, na, na kamerę. No i mamy tak, latające toalety, co już było. Pojawił się, już dawno nie było policyjnego Skibidi Toilet. On się pojawił na początku serii, potem już nie było tych policjantów, tutaj jak widzicie jest. Mamy również Spidera, pająka. No i co ciekawe, mamy dodatkową wersję. Zobaczcie, tu mamy, tu jest napisane, że to jest potrójna toaleta, ale mi się wydaje, że to Czy to jest toaleta? Słuchajcie, to wygląda, no może jakaś japońska toaleta albo azjatycka, jakbym tak mówił szerzej, ale bardziej przypomina mi to wannę. I co w związku z tym? Czyżby Skibidi Toilet to nie były tylko toalety, tylko Skibidi wanny? Bath, Skibidi Bath albo Bath Tube, tak, tap, bath tap się tak, tak mówi wanna. Bath albo bath tap. Więc ciekawe, jestem ciekaw waszej opinii, co myślicie, czy to będzie akurat toaleta, czy może wanna. A jeżeli tak, to będziemy mieli nowe typy jednostek, więc już nie będą tylko toalety. No i zobaczcie reakcję. Te toalety są totalnie przerażone na widok Tytana czy na T V-menów. Oni, to, to wygląda tak, jakby oni albo jakoś podświadomie, instynktownie, jak zwierzęta czasami mają, mają swój instynkt i boją się pewnych innych zwierząt, więc nie podchodzą, bo instynkt im wskazuje, więc tak może tu być. Albo mm, oni wiedzą, kim są T V-meni już wcześniej. Ciekawe, nie? Natomiast tu nam się pojawia Tytan T V Man, który jest dość duży. Myślę, że on jest porównywalną wielkością jak, a może być nawet większy od e, ta kamery Tytana. Co ciekawe, wygląda dość epicko, słuchajcie, tu ma jakieś skrzydła, e, tu ma, e, nie wiem, to jest jakiś silnik, coś takiego, czy jakaś moc, prawda, tutaj, żeby funkcjonował, energia. No i mamy światło czerwone, mamy różnego rodzaju światła, słuchajcie, światło białe, światło niebieskie i teraz czerwone. I każdy typ tego światła robi co innego. I co ciekawe, to światło nawet wydaje dźwięk. I to światło powoduje, że Skibidi Toilet tracą nad sobą kontrolę i same się nawet spłukują. Ciekawe. Patrzcie, tu jeszcze jest jakieś czerwone światło. Ciekawe. To mnie zastanawia. Czy tu jest coś? Bo tu cały czas mruga coś. Może to być znowu jakaś osoba. No i ciekawe jest to, że T V-meni mogą nie tylko mówić, ale mogą również dawać te emotki, więc naprawdę, naprawdę ten odcinek dał nam jeszcze więcej pytań i mało odpowiedzi na nie, tak szczerze mówiąc. No zobaczymy, co się wydarzy w przyszłości. Cześć! W dzisiejszym odcinku czterdziestym drugim znajdziemy sobie wszystkie sekrety, easter eggi. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, czterdziesty drugi odcinek. Zacznijmy może od początku. Zobaczcie, mamy tutaj zrujnowaną, zniszczoną toaletę wielką. Tu mamy kolejną małą, więc tutaj trzeba warto wytężyć wzrok, bo możemy czegoś nie dostrzec. Kredyty oczywiście dla Ultimaxa i DaFuqBoom. Mamy też broń, czyli znakiem tego kamery mogą dalej posługiwać się tą bronią. Ona nie została zniszczona definitywnie, więc to jest dobra informacja.
By the way, this is a old, stara, słuchajcie, toaleta mała, zniszczona tutaj. To już walki musiały być dawno temu. Tu to już widzieliśmy. Tutaj również, słuchajcie, w tym miejscu. I tu. Co jest ciekawe, zobaczcie tutaj. Okej, i tu mamy ciało e, kameramena. Mam nadzieję, słuchajcie, że z tego, z tej, z tego kameramena nie dostało się, nie zdobyli więcej tych lensów, tych obiektywów Skibidi Toilet, bo to będzie naprawdę niemiłe zaskoczenie dla T V-menów, naprawdę. Może być naprawdę ciężko, zobaczymy. No to co, wszystkie sekrety i easter eggi z odcinka czterdziestego trzeciego. Zapraszam serdecznie, kredyty dla Ultimaxa. Mamy tabliczkę z garażem i że jest otwarte. Hilltop Store, czy jakieś Hilltops. Ja, oni są teraz na przedmieściach w ogóle, trzeba to dać. To już nie jest miasto, tylko jakieś przedmieścia. Ciekawe dlaczego. E, tu mamy coś dziwnego, słuchajcie, co to może być? Tu jest e, error, że błąd, tak? Ale to, co to jest? To jest jakby, tu mamy <coughs> antenę, tylko to? To jest toaleta, która spadła na tę antenę? Okej, mamy tutaj Secret Mansion, czyli jakieś tajemne te miejsce. E, Mamy helikoptery, tak, toalety. Wszyscy mają te okulary, nie? Szkła przeciw tym radiacji, czyli promieniowaniu. Mamy uszkodzony czołg i piętnaście milionów subskrybentów. Ciekawe, czy DaFuq już tyle zdobył. Czy to jest jego, jego, jakby jego cel. Secret Voice. Ten Secret Voice to nie jest do końca secret. Dużo osób ma tutaj różne spekulacje. Dużo ludzi ma co do tego jakieś podejrzenia. Moim zdaniem, jeżeli puścicie, zresztą ja to odkryłem jako pierwszy, e, puścicie sobie od tyłu, to jest niby, że shit, shit happens, czyli wiecie, takie tam brzydkie określenie. Nie wiem, być może, ale ludzie mi pisali, że jeżeli chodzi o, puścicie to normalnie, to jest zupełnie inny voice line, więc być może jest tu coś innego. No ale dużo, patrzcie, ci znikają, jest jakiś taki czarny dymek i ich nie ma. Także to jest też bardzo ciekawe.
No i co, moi drodzy, to w sumie, w sumie tyle z tych e, sekretnych rzeczy. No i tu są też upgrade'owane te, te nasze, nasi przeciwnicy Skibidi Toilet. Moi drodzy, mamy znowu sekretną wiadomość w Skibidi Toilet. Stworzyłem odcinek od tyłu czterdziesty czwarty i znowu T V Man coś powiedział, także zaczynamy. Ciekawe, czy uda nam się tu dobić tysiąc łapek. Mam nadzieję, że wam się uda, bo odkryłem sekretną wiadomość od Titana. Lecimy, le-, lecimy. Tytan, zobaczcie sobie od tyłu. No nie jest zbyt zachwycony tym, że pojawił się zainfekowany yy, speaker, także głośnik, Tytan. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że, że raczej sobie poradzi ten Tytan, bo teraz to widzicie, on jest mega kozacki, mega mocny. Ale zaraz będzie ta wiadomość. Zobaczcie, ją słychać tylko od tyłu, jak oglądacie film od tyłu. Uwaga, zaraz to zobaczycie. Słyszeliście? You are dead, czyli już jesteś martwy. Jeszcze raz. You are dead. Nieźle, słuchajcie. Ładnie. I ten nawiązanie do Spidermana, doktor Octopus Skibidi Toilet. Kurka, jakie mechanizmy tu w ogóle. Naprawdę ewolucja tych toalet to jest kozacka. Wszystko tutaj miażdży ten T V Man, czyli można powiedzieć, że jest to jeden z mocniejszych tytanów, tylko on się obawia tego tytana zainfekowanego. No nie wiem. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że sobie poradzi jakoś. Jeszcze jest ulepszony, więc tym bardziej powinien dać radę. No ale co powiecie na tą sekretną wiadomość? Moi drodzy, mamy sekrety, naprawdę wiele rzeczy się wydarzyło. Zostawcie pięćset łapek, bo pokażę wam wszystkie sekrety z czterdziestego piątego odcinka Skibidi Toilet. Zaczynamy. Stworzyłem wam specjalnie odcinek od tyłu, żeby widzieć te sekrety. <clears throat> Jest coś niesamowitego, co tutaj znajdziecie. Moi drodzy, naprawdę mega sztos rzecz się tu wydarzyła. Zobaczcie, po pierwsze, zobaczcie sobie tutaj. Ten T V Titan, T V Man Titan, Tytan zdobył jakąś część, głoś-, część głośnika zainfekowanego Tytana. Zobaczcie, on ma go tutaj na plecach i on po prostu ucieknął, uciekł. No ale naprawdę wychodzi na to, że Tytan T V Man jest mega mocny, ma tak wiele rzeczy, słuchajcie, które powodują, że jest kozacki i ten zainfekowany speaker Tytan nie miał totalnie szans z tym T V Manem. Zobaczcie sobie, urwał mu część głośnika tutaj, w tym miejscu. Zobaczcie, widzieliście to? Tutaj ma tą, tę część ze sobą. Także mega, słuchajcie, tu się podziało.
Tu jakieś są wybuchy, z tego co widzę, zobaczcie. Dodatkowo, dodatkowo jest odporny na te działko tego zainfekowanego tytana głośnika. Naprawdę tutaj się rzeczy dzieją niebywałe, niebywałe. Popatrzcie, tu jest ta walka, patrzcie, on ma tutaj specjalne na plecach takie rakietę, która pozwala, że on szybciej się porusza i naprawdę mega doskoczył do tego tytana. I jest odporny w ogóle na, patrzcie, ten... I, I słuchajcie, chyba tutaj jest sekretna wiadomość, wydaje mi się albo kill, albo heal, albo G. Wydaje mi się, że tu jest albo kill, czyli zabić, albo heal, uleczyć. Słuchajcie, ale to nie jest koniec sekretu w tym odcinku, bo słuchajcie, yy, kwestia to jest ta antena tutaj, ale patrzcie tu. Patrzcie, widzicie to? Tu jest jakiś gościu. Słuchajcie, wygląda podobny do G-Mana, chociaż wydaje mi się, pytanie, czy to jest Skibidi Toilet gość. Ale tu chyba nie, bo tutaj ma tułów, a Skibidi Toilet jest tylko do szyi, tak? A tu jest cały. Także słuchajcie, naprawdę jest mega dużo sekretów w tym odcinku. To, co tu się dzieje, to jest mega opcja. Słuchajcie, no niebywałe. Ja dokonam oczywiście dokładnej analizy szczegółowej odcinka za niedługo, ale chciałem wam pokazać te sekrety. Stworzyłem bardzo szybko właśnie odcinek od tyłu. Mega kozacko to wygląda.